Anyone else would quit, and you're not gonna stop there. So just do it! Make your dreams come true! Now do it!
Witam wszystkich zgromadzonych, kolejny odcinek z Dooma i lecimy dalej. Co to kurwa jest?
Jest godny.
Jaki most, kurwa, zwodzony. Zorza polarna. Czy mi się wydaje, że to jest jakaś część portalu, czy coś w tym stylu. Kurwa mać. Anielskie wrata. Ło skurwysyn, co to jest? Jakaś wyjebana komora kryogeniczna, czy kichuj? Ja pierdolę. Gdzie wyście mnie kurwa wysłali?
Czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy. Nawet Urdak nie dawał takich odczytów.
No kurwa, troszeczkę się nie dziwię. Jerewa mać. Ej. Czekajcie, ja stąd chyba wyjebałem. No, ja stąd chyba wyjebałem. Tam chyba raczej nie chcę spaść. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ja tam nie chcę spaść. Okej.
Okej, dobra. Teraz tutaj, I think so. Aha. No i teraz chyba tam. O ile mi się to otworzy? Albo mi się kurwa nie otworzy. Czy ja mam w to przypierdolić? Tak całkowicie przypadkiem? No ja, muszę to przypierdolić. <clears throat> Znaczy ja troszeczkę czasu mam, żeby aż to się zamknie. Wow, a mnie to wyjebało. Dobra, gdzie ja jestem? Where am I? Czy jeszcze jakieś toksyczne gówno tutaj jest? Czy to jest to klejące się? Tak, to jest to, co mnie będzie spowalniać. Jedwa twoja w tej nazad. Co mi to otworzyło, halo? Co mi to zrobiło? Coś chyba tam się robi, na dole. Dlatego mam tyle czasu. Ja poczekam jeszcze sobie chwilę. Bo to mi się chyba coś tam na dole robi, bo mam... Troszeczkę w chuj czasu mam. A, bo to ten odpala ten ciąg powietrza chyba. No ja, dobra. O kurwa, dobra. O kurwa! Dobra, <laughs> na styk! Na styk jak skurwysyn. Ale dało radę. Okej, jesteśmy teraz na jakimś wyższym piętrze.
To nie jest kryształ. To okręt.
Okej, dajcie mi tą notkę. Co to jest? Dany Ark wpis 087. W czasach wielkiej potrzeby szamani strażników ruszali ku włóczni świata i obnażali swoje dusze, by zostały osądzone. Strażnicy wrót, ciche duchy, stoją niestrudzenie przed wejściem do włóczni, pełniąc przed nią wartę, odkąd się pojawiła. Szamani, którzy nie są godni, padają pod ciosem zadanym z boską siłą. Z kolei ci uznani za godnych powracają do swoich plemion z odłamkami włóczni, fragmentami starożytnej iglicy przepełnionymi mocą. Te kryształy mogą zostać użyte do zasilenia zaawansowanej technologii, stanowią bowiem nieograniczone źródło energii. Mówi się, że sam ojciec używał odłamków do zaopatrzenia w nią wrót Divum. Okej, dobra. Mogę przez was przenikać. Ale Jezus Maria, nie, tego nie chciałem chyba widzieć. Dobra. Co to jest? Odłamek.
Udało mi się namierzyć lokalizację wrót Divum.
Nieskończona energia. Okej, dobra, mamy to.
Co dalej? Odzyskana ziemia. Piekielna inwazja na ziemię nie powiodła się. Jark stanął na czele ludzkiego ruchu oporu w walce z odzyskaniem planety. Slayer musi zlokalizować wrota Divum, starożytny artefakt zaprojektowany przez ojca ukryty w ruinach zarośniętego miasta. Aktywowane wrota otworzą ścieżkę do Immory. Okej. Ale mech. No tak, bo w tej części mają być jakieś wielkie kurwa mechy. <clears throat> Tylko ten mech chyba stoi taki dosyć długo nieużywany.
Masz klucz do wrót. Oznaczę ich lokalizację.
Jep. Jak duża jest ta mapa? No taka kurwa troszeczkę jest.
To jedyny sposób na dostanie się do najstarszej części piekła. Mroczny Pan będzie tam na ciebie czekał.
Oczywiście kurwa demony na ziemi, nie? XD. Demony kurwa na ziemi. Czy one się ruszają? Nie, stoją nieruchome. Same mechy one stoją nieruchome, one i będą stać nieruchome. Dobra. Co my tutaj mamy? Jakąś notkę jeszcze. Też mamy dwie notki jakieś tutaj, co mamy? Stepy. Okej, dobra, czekajcie, gdzie miałem tutaj coś, jakiś tam? To było to? Strona ziemi, chyba to. Dany Ark wpistowana się. Mieszkańcy ziemi zaczęli postrzegać Doom Slayera jako zbawcę, bohatera, który walczył, by wyrwać ich ze szponów piekła. Jego legenda była przekazywana od jednego ocalonego z pożółki wojny do kolejnego. Transmitowana na częstotliwościach awaryjnych i używana jako symbol oporu i walki z demonami. Prorocy wieścili owszem i wobec, że Slayer przyniósł walkę do piekła. Ludzie modlili się o jego zwycięstwa, niosąc jego znak i sztandar. Jego czyny inspirowały ich, by dalej toczyć bój. Okej, spoko. Czyli był dla nich takim idolem jakby. Dalej, chuju. Co to kurwa jest? Przeklęty łowca. On mi może jakieś kurwa, nie wiem. Przeklęcie? Jakąś klątwę może mi dać, Cursed. Jeśli pozwolisz, by trafić cię przeklęty łowca, zostanie na ciebie nałożona klątwa. Klątwa zadaje obrażenia rozłożone w czasie i uniemożliwia korzystanie z odskoku oraz branie na cel. Branie na cel przeklętego łowcy za pomocą naprowadzonej broni. Aha. Aby zabić przeklętego łowcy i pozbyć się jego klątwy jego krwawym ciosem. Kurwa mać no. Bycie, kurwa, loj pierdolną, gdzie ty jesteś?
Chodź ty kurwo gówna. Przeklęto cię, no ale przeklął akurat w tym samym momencie. A kurwa stety. A jeszcze tamten kurwa, pok czampy. Pok kurwa czampy. Kurwo jebana dziwko. Wy szmaty niemyte. Pierdalać. Dobra, jeszcze jeden. Ten to mi tutaj posłuży za paliwko. Dawaj mi amunicję. Myszyn. Mężczyzn, dawaj. O, mama laj, laj, laj. O, mama laj, laj, laj. Coś tam mam, jakieś życie dodatkowe. Tutaj coś jest, tylko czy ja się tam dostanę? Od góry mogę się tam dostać. Tutaj mamy to. Okej, czy mamy teraz 4 życia dodatkowe. Okej, spoko. To mamy jakiś sekret. Tu jakiś czołg, kurwa, jakieś działo, kurwa. Kurwa, ziemia, powietrze.
Uwaga! Wykryto obecność Doomslayera. Proszę zapisać dane i opuścić stanowiska pracy.
No, innymi słowy, wypierdalać. <laughs> Dobra, tędy mam chyba się przejebać. O kurwa, dobra. Wjazd na chatę, kurwy. Wjazd na chatę, frajery. Wjazd na chatę, kurwy. Szykować dziwki, szykować dupy. Będziecie rypani. A jeszcze kurwa ty. Kurwa, szmato, dziwko, jebana, pizdo. Czekajcie, czekajcie, bo to jest troszeczkę za dużo chyba. O, widziałem, że to nie da rady za bardzo. Jebcie, szmato, głupia tempa dziwko. Jebcie, ty też. I wypierdalaj. A, chyba zajebiście. Ale dało radę, w sumie zamysł był ten sam. Czekajcie, kurwa, bo to jest troszeczkę za dużo.
No, dobra, o kurwa, dobra, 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 wait, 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 hold on, hold on, hold on, hold on, motherfuckers. Hold your fire, hold your fire, hold your fire. Gdzie ty kurwa strzelasz? Pierdolone kurwa ścierwo. Lubisz to, suko. O, jednego wyjebałem, kolejny mi się tutaj napatoczył. Super, kurwa, pociągę. Dobra, czekajcie. Dobra. Nara. Czego ty się kurwa przypierdalasz? Już zginiesz ty kurwa kiedy? Jezus Maria, już byłeś tak kurwa napierdolony. Czekajcie kurwa, bo nie mam znowu amunicji tego ścierwa jebanego. Pierdalaj, szmato głupia tempa dziwko. I podeju, i podeju, i podeju. Dobra, chodź tu. Jeb po łbiecie, szmato. Szmulo. Elo, kurwy. Już? Wszyscy?
No, teraz wszyscy chyba. Teraz już chyba wszyscy. A co sobie przeskakuje jebany kurwa Jackie Chan. Pierdolony. Dobra. Lecimy dalej, co ja tutaj będę mieć teraz? Tam mam jakieś gówno. Czy tędy muszę przeskoczyć. O ty kurwo. Oła, to boli. Mamo, to boli. O ty kurwa szmato. O super kurwa. Nie, bo jest tutaj odporne, to zjebane ścierwo. Chodź do woja, woja cię poboja. Chodź do woja, woja cię poboja, szmato. Dobra, mamy to. Co my tutaj będziemy mieli? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Tutaj troszeczkę tego będzie.
Musisz znaleźć sposób na przywrócenie zasilania w tej części miasta.
Spoko, kurwa. Bułeczka z masełkiem, nie? Wiecie, to ja mam gdzieś mapę. Tutaj ja mam gdzieś kurwa mapę. Tu mam mapę. Dawaj mi tą mapę. O kurwa. Dobra, będziemy zaraz w połowie mniej więcej tej mapy. No troszeczkę tutaj kurwa tego jebania się będzie. Dobra, muszę przywrócić to jebane zasilanie, jo? Tam życie, tutaj mam to. <clears throat> No dobra, ale co ja mam teraz z tym fantem zrobić, wy mi powiedzcie. Chciałem to jakoś odsunąć. No bo tak to ja tego nie pierdolnę, halo. Przecież nie, czekajcie, nie wiem czy nie wiem jak to strzelić w ogóle jakoś. Nie no, ja muszę to pierdolnąć, tylko kurwa pytanie. Kurwa jak, skoro mi to blokuje gówno. Jak ja mam w to zajebać? Aha, dobra, tutaj widzę. Tutaj muszę coś iść. I tutaj muszę coś zrobić. Mamy zasilanie.
Zasilanie przywrócone. Możesz znowu ruszać w kierunku wrót.
Dobra, spoko. Spoko, lecę z tym. Spoko, lecę z tym.
Co jest kurwa znowu? Niezniszczalna tarcza wręcz prewencji pochłania wszystkie obrażenia zdawane od przodu. Wiem, z go od tyłu, no super. Bardzo to było kurwa mać pomocne, nie? Bardzo kurwa. Spoko, lecę z tym, ale poszedł dym. Pozdro Shadow. <laughs> O, ale karczek poszedł. Złamany karczek. Dobra. Dobra. Headshot. Boom headshot. Boom headshot. Dobra, tutaj z powrotem. Jebu! Dobra, i teraz tego muszę użyć ją. No i dobra, jakoś mi to wyszło. Jakoś mi to powiedzmy, że wyszło. No dobra, tutaj będzie mi się zaczynać walka. Tak więc, póki mamy chwilę wolnego, to tutaj zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to lajka, suba dzwonem, by nie przegapić kolejnego odcinka z Doom Eternal The Ancient Gods Part 2. No, tak więc tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnego. Nara!
Will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?